Cock that back, Kiwi.
Siema, siemeczki, z tej strony Rejkel, a w dzisiejszym odcinku znowu przejechaliśmy sobie na Grzybowice właśnie, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ten właśnie plac, co za mną stoi, zostały obcięte z niego drzewa. Pokażę wam, jaką na drzewie zrobiliśmy fajną własnoręczną huśtawkę i taką zjeżdżalnię hardkorową. I pokażę wam, jak się huśtałem na tej huśtawce, jak na tej zjeżdżalni zjeżdżałem. No i zostawcie oczywiście taki sam czerwony przycisk, jak widzicie na moim paluszku, o tam na dole, żeby taki, a nie inny fajny film was nie ominął. I zaczynamy dzisiejszy odcinek. Tutaj macie ten placyk przed, a tutaj po. Jest duża różnica. A teraz wam pokażę tą zjeżdżalnię i jak z niej zjeżdżałem.
In this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely.
A teraz wam pokażę po prostu, jak się huśtałem na tej fajnej huśtawce z kawałka drewna, jakiś tam lin itp.
Me, the following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure.
Także co, myślę, że to tyle z dzisiejszego odcinka. Tradycyjnie oczywiście zostawcie suba, piszcie jakieś miłe komentarze, zostawiajcie łapeczki w górę, dużo. Jeżeli chcecie, to wbijajcie suba. Nie wiem. Za niedługo może też się pojawi jakiś odcinek z Zabrza. Zobaczę, aktualnie jestem tutaj gdzieś przeważnie co tydzień, także możecie prosić coś, bym nowego zrobił. No i co? Ocencie, czy wy byście dali radę zrobić takie właśnie rzeczy, tam zjeżdżalnię postawić i zrobić taką huśtawkę. Ja aktualnie sam tego nie robiłem, tylko robiłem to z Pawłem, z taką tam Natalią, robiłem to z moim bratem. No i tyle w sumie. Jeżeli jestem trochę brudny, to przepraszam, ale dzisiaj na motorze jeździłem. Także co, to tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wiecie, co robić tradycyjnie. Pana raczej czołem.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.